Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wracamy troszeczkę do korzeni praktycznie wszystkich kanałów, jakie są w Polsce i za granicą, a jest ze mną Vibe właśnie do tego meczu dzisiaj.
Cześć, witajcie.
Zagramy sobie pack and play, czyli otwieramy 7 paczek, a następnie co nam dropnie, tym gramy. Przegrany quickselluje cały skład, nieważne kogo tam będzie miał, prawda, Vibe?
Dokładnie tak.
No, więc będzie ciekawie, mówię, to są takie korzenie korzeni, dawno w to nie grałem, Vibe tak samo, więc uznaliśmy, hej, zagrajmy, dlaczego nie, tak?
Właśnie, i żeby też do tego powrócić, myślę, że fajnie właśnie nawiążemy do poprzednich FIFA i myślę, że może być całkiem emocjonująco, jeżeli coś tutaj jeszcze nam dobrego trafi.
Jeżeli coś tu wypadnie, dokładnie. Może mogliśmy oczywiście otwierać za 15 tysięcy albo za 25 tysięcy, ale nie czarujmy się, te paczki wcale, te za 25 są do bani, a te za 15 niczym się nie różnią od tych za 7,5, więc otworzymy sobie 7 za 7,5 i będzie wszystko super.
Tak.
To co, pierwsza paczka, Vibe?
Tak, zaczynamy. Ja już tutaj jestem przygotowany.
No to pierwsza paczka, uwaga, otwieramy.
Leci!
Ja tak samo.
Ale nie skipujemy.
Lacazette, uwaga, ja nie skipuję, uwaga, uwaga.
Ja też Lacazette i obo. <laughs>
No, zaczynam od dobrego prawego obrońcy. Leci druga, Griezmann u mnie tym razem. I uwaga, druga paczka, druga paczka daje nam, daje nam, daje nam, daje nam Ragi.
O Boże. Ej, dwóch srebrnych, nieświecących.
<laughs> Haha. Paczka, lecimy, u mnie się otwiera Leo Messi.
Dokładnie. U mnie też. U mnie Alaba.
Czy będzie Leo Messi w środku?
Alaba! O Boże, już myślałem, że to jest lepszy zawodnik, ale jest świecący. Wow, ile zawodników.
A ja oczywiście napastnik, Francuz i Modeste Sköld 76 tempa.
O, wybitny troll, wybitny.
No to uwaga, lecimy ze czwartą, czwarta paczka.
Czwarta paczka Sergio Aguero. Czy przyniesie coś dobrego? Zobaczymy. Na razie było średnio.
O, Dzeko.
O, super. Kiedyś OP zawodnik, teraz już nie.
O, to jest spoko. O nie, dwóch srebrnych. Ich nawet nie chcę do składu. To ja już wolę... Czekaj, bo ja bramkarza nie mam jeszcze, czy mi się wydaje. O, i otwieramy się.
Lecimy z piątą paczką.
Sergio Kun Aguero, FIFA 16 daje nam. O.
O, okej. Już mi się skończył mój tutaj. O! Egipcjanin! Tak jest! Grizzly.
I szósta paczka, Antoine Griezmann, tak samo u mnie.
Mhm. Co ciekawego.
I?
O, super bramkarz.
O.
Wow, jest naprawdę dobrze. O, dwóch bramkarzy!
Trafiłem Iguana. Ty, o jest, Agassa też bramkarz.
Ale tego Higuaina?
O, i paczka darmowa. No nie, jasne, że nie. 78 overalla.
Wow.
Dobra. Ostatnia paczka przed nami i uwaga, uwaga, kręci się Harry Kane.
Dobra, ja tutaj zamykam oczy, zobaczymy, co wyleci.
Albo i.
W ogóle...
Jest tyle dobrych środkowych pomocników Włochów z Juventusu, a ja musiałem trafić Sturaro. Znaczy on nie jest zły, ale...
Wow! Wow! O, trafiłem jednego dobrego.
Ale Marchisio mógł być.
A więc tak wygląda ostatecznie mój skład. 64 zgrania, 77 oceny. A Vibe skład wygląda następująco. Właśnie tak, mamy 66 zgrania, 77 oceny. No i kurczę, ta lewa strona wygląda u ciebie całkiem ciekawie.
Ocenę mamy taką samą. Suarez, Modeste.
O, ale ty nie masz środkowych obrońców, widzę.
<laughs> Ale mam Blinda, tak. I Lajuna.
Ale masz blindę.
I kogo tam jeszcze? No już zapomniałem, szczerze powiedziawszy.
A Zuniga. Całkiem dobry składzik. To co?
No.
Do meczu i przekonajmy się, jak nam pójdzie.
Dokładnie. O nie.
Higuain.
Okej.
Wow, dobry strzał, dobry strzał, postraszył.
To nie ten Higuain.
O, Gassa.
O! Pewna obrona.
Co za fatalne wybicie.
Ostre wejście, ale tylko takimi trzeba grać w Fifie. <laughs>
Jezu, co za strzał. O Boże.
Pięknie, pięknie.
O Boże, co za strzał.
A wiesz co, ja przeprowadzę zmiany, bo mnie oczy bolą. A i jeszcze jedno podanie. Johnson! Jest bramka! 1-0 do szatni! Tak jest! Johnson! Pokazał swoją moc FIFA 13. Tak jest! Jak tam, Jacob?
Nie przewidziałem tego.
Podobało ci się uderzenie?
Nie. Nie no, uderzenie samo w sobie ładne.
Popatrzmy na nie w powtórce. O, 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 o!
Oj, no to była bramka by. A dobra, no ale masz o ten strzał jeden więcej właśnie miałeś.
O, widzisz? Zmiażdżyłem cię.
Tutaj coś nie wychodzi.
Zmiażdżyłem cię w statystykach jak nic. Wyczuł. O, nie, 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 bo obrona tutaj... O.
Ładnie. Higuain. Ej no! No panie sędzio, naprawdę? Ja nie, no po prostu, no nie.
Świetnie! Cabella! Cabella, czy to będzie 2-0? To jest piękne 2-0!
Nie wierzę, ale miałeś teraz farta, już tego dotknąłem tam.
Tak jest!
No nie.
O! Ależ umieścił tą piłkę w siatce. Może trochę rykoszet, ale...
W ostatniej chwili to strzelił. Tutaj już nie.
Pomogłeś mi trochę, dzięki, bo pewno to by nie trafił tego, także...
Ja. Jak nie.
Ale powiem ci, że bramki padają ładne.
Agasa w ogóle, co to jest samobój, widzisz?
<laughs> Samobój.
No wspaniale.
Ale teraz tutaj milion podań, o nie, i to chyba w końcu poskutkowało. Tak.
Tak jest! 2-1 w 75 minucie i tego się już Vive nie spodziewał. Nie wiem, kto to jest.
<laughs> Nie wiem, kto to jest, ale strzela dla mnie.
Ale strzela bramkę, to jest najważniejsze.
Ajajajaj. I Seredaj!
No i to jest gol.
Dobitka!
Jeszcze wybij. Nie, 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 nie. Okej, wybijamy spokojnie. O, nie, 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 nie.
Dotknąłeś tego, powiedz, że tego dotknąłeś. Nie!
Dawaj, świetnie.
Nie!
Suarez.
Nie!
Nie wiem, że nie jesteś tym z Barcelony.
Nie!
Nie. Nie wierzę w to po prostu, co tu się dzieje. No nie. No co?
Niezauważalny faul.
No właśnie.
Modestem, jesteś silny.
Nie! Tak!
No nie wierzę.
Ale Beto to obronił. Nie!
Nie. Ależ brama! 2-2! Wracamy w 83 minucie. Ależ spakował to, nie wiem, kto to jest znowu. Suarez, widzisz? Teraz już się nie teraz już nie dał się sfaulować. Teraz postawił na swoim.
Bo niepotrzebnie go, wiesz, tam, niepotrzebnie go troszkę tak downgrade'owałeś, mówiąc, że może nie jesteś tym z Barcelony i w ogóle.
<laughs> Disa mu dał szybkiego, ale co tam?
Ale Beto pięknie to obronił, to było ładne.
Właśnie, swoją drogą. Beto, co tu ci zrobił?
W ogóle to... O!
Dawaj.
Coś odpalił, spalony.
Nie.
No przecież to był spalony. Jak mnie zakręcił tam.
Wow! Nawinął. Nawinął i nie! Prawie, prawie. Okej.
Ale, aha. Nie! No nie! Co?
Castillo. 3-2 w 89 minucie. Ależ powrót.
To są skrypty jak nic, to są skrypty jak nic.
Ależ, moi drodzy, zobaczcie na to, ależ uderzył z całej siły.
No właśnie przez ręce mu przeleciało.
Beto.
Nice.
Beto nie miał szans.
Bramkarza to tak trochę... What?
No, jakby to wyszło.
No i wrócił, no i wrócił, no i wrócił!
Wygrałem. No! Tak jest, ależ mecz, dobry mecz, 3-2. Do tego się nie spodziewałem po pierwszej połowie. Wygrywałeś 1-0, ale udało się, słuchajcie, udało się. Pomimo tego, że straciliśmy bramkę samobójczą, niefortunną, ale jednak wróciliśmy do tego. Ale super, wydaje mi się, fajny mecz, fajnie się otwierało, mam nadzieję, że Vibe tobie się też fajnie grało.
No. Tak.
No i słuchajcie, moi drodzy, nagraliśmy także jeszcze odcinek u Vibe, także lećcie do niego, zobaczcie, co tam porobiliśmy, zostawcie suba, a ja się z wami żegnam, dziękuję i trzymajcie się, na razie.
Cześć!